Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na wojnie. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu QR. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką meralię. Zapraszam do gry. Dzisiaj wojna niespodziewana, bo jak się okazuje, sprawdziłem teraz z Polakami. Powodzenia na wojnie, niech wygra lepszy. Gremium, my też wam życzymy powodzenia. Cztery postacie zostały do zbicia, z czego dwie takie powiedziałbym, że mocno srogie. 6, 2, 6, 5 i 6, 2, 5, 5. No dobra, zobaczmy, kogo my tu mamy. Grzmot, Serandyt, który chyba pali. Tak, poparzenia. Talesa, która wzmacnia zdrowie i wszyscy sojusznicy są odporni na nowe obrażenia. Zuni. Czyli takie stosunkowo nowe postacie raczej. 300 obrażeń celowi na szybkiej manie. Minus 34 do obrony, trafieni wrogowie. I na końcu Turbo Grzmot. Prowokacja i regeneruje. Okej. To ja bym zrobił tak. Spróbujmy tego jegomościa capnąć z lekka. Ale zrobiłbym tu tak. No właśnie, jak? Zacznijmy od czerwonego wzmacniającego zdrowie, bo to jest dosyć ważne. I tu bym chyba dał żółty i żółty. I tu bym chyba dał zielony i zielony. Zrobiłbym to chyba w taki właśnie oto sposób. Żółty, zielony, czerwony. W te trzy kolory bym poszedł. Żółty, zielony, czerwony. Już sobie patrzę. Okej. Spróbujmy. Jaśnie pana tutaj z lekka przeczochrać. Żółty jest, ale nie do złożenia. Zielony jest do złożenia, czerwony nie jest do złożenia. Ale się złożył. Tu trochę żółtym, to jest akurat dobra informacja. Co tu teraz zrobić? Co tu zrobić? Co tu zrobić? Jest czerwony tu, jest czerwony tu. Ale który mi daje większe perspektywy? Trzy możliwości złożenia koloru czerwonego. Złóżmy go tak. Niestety odpali Turbo Małpa. A to niedobrze.
Bo już się pnęła dosyć mocno. I myśmy jej jeszcze nie ćwiknęli do końca, niestety. Ona odpali teraz chyba drugi raz, chyba żeby nie odpaliła, no właśnie. Fuh. No dobra. My tu się lekko osłonimy i przyatakujemy w tę stronę. W taki oto sposób, licząc, że jeszcze tym żółtym właśnie czerwonego lekko zbijemy. Strzały robią swoje, tutaj dobitaczka też będzie robiła swoje. A właściwie nie, bo to jest lekarz, super. No to my sobie idziemy żółtym. Osłaniamy się cały czas czerwonym. Lecimy dalej. Nie czekamy na nic. Chciałem powiedzieć, że w końcu się będzie można wyleczyć, ale można się wyleczyć. No dobra. Odbijmy zielonym trochę. Wprawdzie jeden zielony już mi zszedł. I teraz walnie turbo grzmot. A nie, bo on też leczy. Co my teraz chcemy zrobić? Co ma turbo grzmot? Prowokację, wzmacnianie zdrowia, 500 obrażeń wszystkim wrogom po upływie 5 tur. Nie, no to lecimy w turbo grzmota, no tu się nie będziemy ceregielić, trzeba go tam atakować właśnie i nie pozwolić mu tych 5 tur najnormalniej w świecie wytrzymać. No, wygląda na to, że poszło, panie Mombasa. Co ma małego pieska? <laughs> Żarcik. Żarcik na koniec wygranej walki. Chciałem powiedzieć wojny, ale do wygranej wojny jeszcze daleko. Weźmy może teraz tego misia pysia, bo kolejny 6200, ale najpierw zobaczmy, co on tutaj ma. Hymn jeziora z pani Aino. Oczyszcza dolegliwości, regeneruje zdrowia i zabiera manę. Heimdall wskrzesza, to jest niestety lepsza Freya z unikami. Kostiumowa. Co to jest za wariat? 200 obrażeń wszystkim na średniej manie. Piekielny do wszystkich. Wysysa efekty leczenia, ok. I zapewnia celowi minus 54 do obrony przeciw ogniowi, bla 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 bla. I to wiadomo, szybki hipopotam wariat. No spróbujmy znowu wejść w dwa żółte, ale dajmy teraz tego i tego. Spróbujmy wejść w... Źle, że poszedłem tamtym zielonym jednym, bo zostały mi dwa Ludwiki jeszcze, no ale dobra. Może dajmy tego czerwonego leczenia, który nas trochę zbustuje. I co? I może tego czerwonego. Czerwony, żółty, fioletowy.
Czemu by nie? Kolory dobre, jak wszystkie inne, więc a nuż widelec się uda. Czerwony, żółty, fioletowy. Fioletowego brak. Czerwony jest jeden. Żółtego brak. Oczywiście mówię o kolorach, w których mogę cokolwiek sensownego ułożyć. Tu podejdziemy żółtym, bo jak tu podejdziemy żółtym, to zejdzie nam niebieski i podwalinę będą pod... Jeszcze wcześniej czerwony damy. O, i fioletowy. Będą podwaliny pod kolejnego fioletowego. Otóż to. Trochę gorzej, że ona już tutaj sobie odpala wrotki, a my dalej jesteśmy w czarnej dupie. No dobra. Cichajta. Zobaczmy, co tu się wydarzy. Guzik z pętelką. Ja, wydarzyło się jednak. Coś się jednak wydarzyło. Żółty, czerwony, fioletowy. Tu możemy podbić fioletowym. Oczywiście typek mi odpali. Tego nie unikniemy, a nawet dwa typki mi odpalą. Ale siepnął, ale siepnęli. Tego nie wygram. No dobra, ale... <laughs> Muszę podejść fioletem. Pozamiatane. Pozamiatane. Dobra. Ale okej. Kupmy sobie klej. No dobra, front wyjęty. Ktoś tam może dobić. 6200 to nie przelewki. 5600 i 5700. Podobne składy, Ludwiki. Obok szybko, mocno atakujący koń i kufu. Tu z lewej żałość Heimdall. Tu też wskrzeszacz. No dobra, to lecimy najpierw tutaj. Dałbym tak, tak, tak. No właśnie, i jak? O, już wiemy jak. I tak. I tak. No i zobaczmy, co tu nam się ułoży.
Teraz jest żółty. To jest po prostu jakiś dramat. Potrzebuję inne kolory kompletnie. To wchodzi mi jakieś dziadostwo żółte. Żółtego potrzebowałem w poprzedniej grze. To go było jak na lekarstwo. A teraz jest go w bród. Co ja tu mogę zrobić? Tu podbić do czerwonego. Ale tu niestety odpali Ludwiś już. No właśnie. I to nie jest dobra informacja. I byle mi nie walnął w Konga, to będę zadowolony. No, Pitaponga nie wal w Konga. Jest to połowiczny sukces, gdyż teraz kuń powinien się sam wykuńczyć. No, akurat walnął tam, gdzie nie przeszło po innych. I to też słabe wpytę. Bo mógł walnąć wszędzie indziej, ale nie, postanowił tu. Niedobrze, niedobrze. No czemu nie ściągasz z niego? No dasz radę go ściągnąć? Dasz, dobrze. No tak dobrze i niedobrze, bo tu niestety nie przetrwam tego. Bo się domyślam, że ona też walnie mi. No właśnie. Ach. Niewiele zabrakło i Pizdruś by był pokonany. A tak niestety nie jest. Możemy się tu trochę pomęczyć, ale tu już nic nie wymyślimy, drodzy Państwo. Właśnie. Pyzdruś. A, dobrze, że ten wariat nie odpalił, bo jeszcze by wskrzesił nam wszystkich. To by dopiero się działo. No dobra, tu lecimy dalej tak. Damy czerwonkę. Dałbym tą i tą i tę. I znowuż damy sobie tego. Jeszcze zobaczymy, co my tutaj mamy. Nie mamy niestety ściągacza niczego. Ach, ha, ha, ha. Tu nie powinienem tego atakować tym składem, ale czekajcie, tego mogę dać. On ściąga. Właściwie ona, ono. No on, ona, ono. Ale tu zamienimy, damy szybką manę.
No dobra. Nie czuję tego składu kompletnie. Kompletnie go nie czuję. Ale jak będą klocki, to go poczuję. <laughs> A klocki teraz fiolet jest, tak? Teraz on jest. Teraz tego nie brakuje. Raz. Dwa. Trzy. No i tylko żebyś nie odpalił. Dobrze. Dajmy tak. Francja, elegancja. Co my tu jeszcze mamy? Niebieski tutaj może. Pozbędziemy się głównego wroga. I może trochę czerwonego podpimpujemy. Niestety, żeby żałość jeszcze nam nie odpaliła. Ale ona chyba za chwilę odpali. Tak, odpali żałość. Żal mi tego bardzo. Szkoda, no ale trudno. Kogo, kogo? No szkoda, tego szkoda. Tu musimy tak przeatakować, nic innego nie wymyślimy. Gdyby była żałość, byłoby po grze, ale bez żałości też widzę, że chyba pójdzie. Tak będę zgadywał. Archibald nie zdołał się obronić. No i to jest dobra informacja. Dobrą informacją jest też, że Wapek dobija. Nie jest źle. Trochę ich naruszyliśmy. No i poczekajmy, aż coś zresetuje. I zobaczymy, co te ostatnie dwa ataki nam dadzą. No, wojna cały czas w toku. Pietrek u nas atakuje. Oni też nas atakują. Na szczęście Gremium nie za bardzo idą te ataki, przynajmniej na dwa. Co ciekawe, mnie brano 3 razy, 2 razy na 3 razy i raz na 4 razy. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało, zostałem wzięty. I teraz tak, co robi Galapago? Niszczy pomocników. No właśnie, może byśmy tutaj zaatakowali. Chociaż może być różnie. Ale tu bym zrobił tak, na pewno bym wziął... No właśnie, co ja bym wziął? Na pewno bym wziął niszczyciela minionków, bo ta menda wypuszcza dosyć mocne minionki. I w zielonym chyba miałem takiego niszczyciela minionków. To był ten wariat. I może snajperka.
I teraz co by można było wziąć jeszcze? Co nam tu zostało ciekawego z pierwszej jakby piątki? Został nam niebieski. Zobaczmy, czy niebieski nam tu będzie pasował. Czerwony jest tam. Może nie jest taki najgorszy. Jakby wziąć na przykład tak i tak tutaj dobić. I jakiegoś lekarza, co się na nas nie poobraża. Został nam niebieski, ale czy my tu potrzebujemy czyścić status? Nie za bardzo. Ani nie narzucamy, ani nie czyścimy za bardzo. Dodajmy fioleta, który też obniży obronę w razie jak odpali. Okej. Ciekawym jestem, co z tego wyjdzie. Zielony i niebieski mamy atak. I taki kolor by nam był potrzebny, a cała reszta może jej po prostu nie być. Zielony i niebieski. Niebieski jest na dzień dobry tutaj. Tu jest fioletowy, to sobie niego weźmiemy. Tu jest znowu fioletowy, to sobie znowu weźmiemy. I znowu fioletowy, pięknie. Czerwonego niestety nie mamy. Tu zaraz pipka odpali. Tu zrobimy tak. Ha, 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 ha. Tu już wariatka odpaliła. Niebieski i zielony. Tu niebieski mi nie odpali nawet jak wejdę. Więc bez sensu. Brakuje mi jednego zielonego. On mógłby być tutaj. Ale nie chciałem, żeby to tak zabrzmiało, wybrzmiało. I teraz niestety chyba będzie źle. Jest nawet bardzo źle! No właśnie. Co my tu możemy zrobić? Zastanawiam się nad jednym. No nie, no muszę chyba odpalić zielonego. Zastanawiam się tylko, czy nie odpalić tego fioletowego tutaj wcześniej. Odpali wprawdzie drugi raz Tamenda. Może nie odpali Galapago. No słuchajcie, ryzyk fizyk. To jest wszystko na jedną kartę. Albo wygrać, albo przegrać. Nie ma półśrodków. Teraz wszystko zależy, co tu się wydarzy. Czy nam zabiją Kunczena, czy nie zabiją. Te minionki oczywiście. Słuchajcie, co tu się wydarzyło? Nie wiem, lecz się domyślam. Co ja bym chciał zrobić? Chciałbym zrobić tak. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Przywołuję pomocnika.
Larwa daje właściwie plus 54 od obrony, więc najpierw muszę siepnąć tutaj, żeby pozbyć się larw. Teraz mogę siepnąć tutaj. Teraz chyba siepnę tutaj, bo jakby... No ten świr jak mi odpali, to ja jestem w czarnej dupie, tu już w ogóle nie będzie o czym mówić. Więc nie można mu pozwolić przeżyć. Muszę go wybić w pierwszej kolejności. I tyle, no. W drugiej kolejności można wybijać Galapago, co by nie biegał nam tutaj nago. Słuchajcie, tu już <laughs> zaczyna to wyglądać sensownie, muszę przyznać. Wprawdzie Galapago znowuż nam tu się przez nas przegalopuje, ale kimu w ucho. Tu zrobimy tak, tu się wbijemy trochę zielonym w Galapago. Jego trochę ma mało. No akurat dobrze siepnęła, dobrze wybrała cel. Menda jedna. Musimy zgalapagować. No i teraz wszystko zależy, której trójki uderzy. Jeżeli nie uderzy mi Kunczena, czyli uderzy, najlepiej to by jakby uderzyła w tego, w wazę Wizeliusza, ale ona pewnie siepnie mi tu prawą trójeczkę. Uderzyła idealnie, czyli tak jak ja bym uderzył ręcznie, tak ona sobie, ona, czyli ta sztuczna inteligencja, czy cokolwiek innego, jak zwał, tak zwał, sobie walnęła. Cała masa żółtego, ale nie ma się co dziwić, no bo skoro tego koloru w ogóle nie ściągałem, no to nic dziwnego, że on tu wszedł. Niebieskiego nie ma, fioletowego już nie potrzebuję, mimo że był naładowany. Teraz już możemy tylko na pałę lecieć i liczyć, że coś z tego wyjdzie. W którą stronę mi wyciągnie, prawa czy lewa? My to bez znaczenia. My możemy znowuż tylko sobie tutaj troszkę jeszcze uszkodzić, ale wygrać tego raczej nie wygramy. No właśnie. Tym bardziej, że tu atak następuje. Na dwie postacie. To ciekawostka Dropsa. No, byłbym zaskoczony, jakbym to wygrał, ale... Nie! Jęk zawodu! A mogło być tak pięknie! Mogło być tak pięknie, ale zostało i się zesrało. No dobra, nie ma tragedii. Jakąś dobiteczkę zostawiłem. Ile nam zostało ataków w ogóle? Zobaczmy. 3! Czyli mój jeden i jeszcze 2. Czyli tak mogę coś otwierać. Gigantyczny spadek ciśnienia. Ja mam, proszę Państwa, wzrost ciśnienia gigantyczny tutaj, a nie spadek. Co tu się w ogóle dzieje? Ale chciałbym wybrać kogoś, kogo na pewno rozwalę. Natomiast tutaj nie ma takich postaci, które są takimi turbopewniakami. Niestety. Wszędzie jest coś takiego grubego tutaj. No dobra, chyba tego pojadę. Jeszcze tego by można było. Dobra.
No nie wiem, nie wiem, nie mam pomysłu na tę walkę zupełnie. Na razie sobie daję o ad hoc. Muszę zobaczyć, co tu jeszcze jest. Czy może session? A co my tu mamy w innych kolorach? Jest żółty snajper. Jest na przykład króliczek. Jest czy nie ma? Gdzieś tu powinien być. Gdzie jest króliczek mój? Króliczku. Ci, ci, taś, taś, taś. Jak się na królika woła? Kto wie? Chyba nie cip, cip, nie taś, taś, nie? <laughs> Taś, taś to chyba na gąski. <laughs> Tu niebieski mamy żałość, ale jakoś żałośnie to wygląda. To jest nieatakująca postać. Zielony nawet nieźle, tu by mógłby się nam spisać. Czerwony w sumie też gotowe. Dane o wrogu jeszcze zobaczmy. Zielony bardziej mi pasował. O, jeszcze w mordę psa. Jeszcze raz od początku. Tego chyba nie użyjemy Arfanisa, może. Szybki, może pójdziemy w szybki atak. Nie wiem jeszcze, nie wiem tego jeszcze ja. Seszet. Tutaj lekarz. Takie turbo snajpery. Może w ten deseń. A może bez tego, tylko pójdziemy na przykład o tak. W samych szybkich byśmy poszli. Tu chyba nie mamy szybkiego snajpera. Tutaj moglibyśmy użyć tej mędy, ale moglibyśmy też użyć czerwonej. Ale ona jest na średniej manie. Kiedyś tego miałem do... Dobra, słuchajcie, no jest zabawa. Jest zabawa. Tu można się zabawić. Żadna postać nieprzełamana. 4, 7, 3, 2 w ataku. Zobaczmy, co z tego wyjdzie ciekawego. Oni 6 i 4 ataki, czyli słabiutko, słabiutko. Ja nawet jak nie uda mi się skończyć, no to zostawię czas i miejsce na dobitkę. Dobitkę, popitkę. Nie tak, cholera, uciekło mi. Gwiazdeczka, chciałem ją w następnej rundzie zrobić. No ale dobra, no lećmy, podbijajmy sobie kolorki. Zaraz coś się pewnie załaduje. <laughs> UUnique, świetna postać. Ach, czerwonego nie dałem, no niech to dunder. Niech to dunder świśnie.
Dobra, damy tak. O właśnie, tego chcieliśmy. Tak właśnie chcieliśmy. Aha, bo nie daliśmy czerwonego, bo był średni. No tak, wszystko jasne. Dobrze. Tu ma ładny... Ej, stop, stop, hola, hola. Kurde, hamujcie piętą, chociaż chyba i tak już nie wyhamujemy. Co za wcielenie dziadostwa. Dobra, damy tak, to przynajmniej tego... No jeszcze się jej nie pozbyliśmy? Ile ona ma tutaj tego wszystkiego, co ona tu ma? To jest bez sensu. Za mocna, aha, teraz jest zielony, a zielonego nie możemy użyć. Nie, ona już... Ile jest w ogóle zostało życia? 15, to jest w ogóle skandal jakiś. Co tu się wydarzyło? Wdupczyłem kompletnie. No tak, ale oni na podwójnych tam po 50. przełamaniach pewnie jeszcze ich załaduj. No pewnie, kurde mol. No dobra, to już wiemy, że nie. Trzeba będzie to dobić. Nie zrobię tego ja niestety. Ale może ktoś lepszy ode mnie. Trochę tu zdupczyłem, nie ma co tutaj ukrywać. Tu pójdziemy fioletkiem. Zaraz mnie tu popali. Ale niech se pali. Zużyjemy trochę niebieskich. Akurat czerwony najfajniej tu przypasował. To był błąd, że nie wziąłem czerwonego, ale któż mógł to przewidzieć, któż mógł to wiedzieć? Unik! Ach, teraz jak jest potrzebny, to uniku nie ma. Oczywiście. My jeszcze tutaj sobie przyzwolimy. O, to już tego nie przetrzymam, bo tutaj jeszcze wyjący miecz mnie zaatakuje. No dobra. Wyjący miecz za 1077. Srogo. A, bo on jest podbity teraz. No dobra, to jest ktoś do dobitki. Bardzo ładnie. Niech dobija. Kto to będzie dobijał? Pietrek? <laughs> Pietrek. Niech dobijają. Ci się męczą. Jeszcze im zostało dwa ataki. Uuu. To powiem, że chyba tej wojny nie wygracie, moi drodzy. Moi drodzy parafianie z gremium, coś czuję, że jednak wojna będzie po naszej stronie, a Domin już ładnie czekał tylko i dobiteczką powinien zamknąć temat. No, poczekajmy.
I pięknie się wszystko udało, i pięknie się poskładało. I Polska Team nad Gremium, chociaż zapowiadało się przez długą część tej wojny, że tak nie będzie. Wszystkie ataki u przeciwnika i wszystkie ataki u nas oddane. Co my tutaj dostaliśmy? Standardowo kij dupa i kamieni kupa. Jest nawet kamień ognia, więc to by się zgadzało. O dziwo, jest skrzynka, to nie o dziwo. Tak jak powiedziałem, tutaj nie będę przewijał, brano mnie na 3 i na 4 razy, więc tutaj całkiem nieźle. Przeciwnik resetu nie zrobił.
Te ostatnie ataki kompletnie im nie wychodziły, no zresztą widać 6, 4, 8, 4. Ja myślę, że to zaważyło, bo tu różnica w punktach nie jest duża, 355, 358, więc to jest 200 punktów różnicy i faktycznie jak te 4 ataki byłyby podomykane i potem jeszcze te dwa, to myślę, że byłoby, no u nas kiepsko, a u nich dużo lepiej, ale to widać, że tutaj jeden pełny atak tak naprawdę, a reszta, zobaczcie, tutaj ta końcówka, no zdecydowanie za dużo jednocyfrowych. No ale my się cieszymy, oni cieszą się troszkę mniej. A teraz zobaczmy, co za hiciory dostaniemy w naszej skrzyni wojennej. Dostaliśmy futerał, <laughs> 5 klejnotów, token bohatera, 50 symboli kleryka, 1500 reset, moneta wydm, chyba po to, żeby nas wydmać, i klucz do kostiumu. No jak zwykle dziadostwo goni dziadostwo. Tym optymistycznym akcentem chciałem się z wami pożegnać i życzyć wam miłego dnia, miłego wieczoru i miłego popołudnia. A ja spadam, bo mamy siłownię do otwarcia. Na razie.
Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad 200 klubów w 20 krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.